Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj parę informacji na temat karty UFC Fight Night Kape Alambaev. Karta się rozsypała, zresztą wypadły dwie starcia. Montana de la Rosa z Julianą Karoliną. Ja lubię tą Karoliną Godę, także mi trochę było szkoda. Drugiej mniej. Douglasa Silva de Andrade z Johnem Castaniedą. Castaneda za to dostał nagrodę i został przesunięty do starcia z Chrisem Gutierrezem. Tak ogólnie. Ja też tam uważam, że będzie bardzo dużym underdogiem. Okej. Było trochę zmian rankingowych, a to ze względu na zwycięstwo w pierwszej walce Ramazana Temirowa w starciu z Charlesem Johnsonem. Szczerze jestem negatywnie zaskoczony Johnsonem, bardzo słaby występ Amerykanina. Przespał zupełnie dwie rundy, w trzeciej faktycznie zaczął już atakować, Temirow full na wstecznym. Temirow bardzo podobnie zawalczył jak chociażby ostatni Józef Zalal w starciu z Katarem, ale było to bardzo skuteczne i fajny w stylu. Mimo wszystko ja nie uważam takiego coś za skandalicznego. Są dużo gorsze style do oglądania. JJ Edrich pokona Andrea Lee. Słaba walka, znowu nie weszło, co nie wiem, to chyba te... A nie, to akurat Andrich dałem. Okej. Ale mówiłem, że ta Andrich miała po prostu lepsze przeciwniczki w rekordzie, no i te 11 porażek. Danny Silva pokonał Lucasa Almeida. Split jest tu żartem, Silva wygrał znacząco. Dobra walka Amerykanina. Nie wiem, kto tam dał Almeidzie zwycięstwo. Okej, nie będę robił też tego omówienia, bo te walki nie były jakieś ekscytujące, trzeba powiedzieć. To była dobra walka bokserska. Almeida to układał low kicki. Chepe Mariscal zgromił Ricardo Ramosa. To zupełnie Brazylijczyk bez szans. Mariscal jest po prostu za bardzo dobry stójkowo, bronił się zapaśniczo, klincersko, bardzo mocno się kleił. Właśnie ten Ramos też się to źle oglądało. Mariscalowi dajcie po prostu jakiegoś normalnego rywala, bo to, co on dostaje, to jest taki troszkę żart od tego zwycięstwa niespodziewanego. O Jezu, z kim to było? Nie pamiętam nazwiska. Ale jak zobaczę, to powiem. Z Morganem Sherrarie. Jakoś nie mogę go pamiętać. Jeszcze pokonał Jacka Danielsa. I patrzcie, jaki rekordzik. 5-0 w UFC. Naprawdę, dajcie mu jakiegoś rywala. Nie wiem, czy już ranking, ale no myślę, że jakiś eliminator o walkę rankingową to już jak najbardziej. John Silva był w stanie dostać. Tutaj moim zdaniem też. Pinto brutalnie nokautuje Austena Lena w drugiej rundzie kombinacją dwóch sierpowych. Na początku Pinto wyglądał bardzo pasywnie i to bardzo pasywnie. Lane wręcz rozdawał karty moim zdaniem, szarżując tymi swoimi dziwnymi atakami i trochę clinchem. I Pinto, jego aktywność błagała pomstę do nieba, ale w drugiej rundzie już trochę lepiej to zaczęło wyglądać, no i właśnie 39, no 35 sekunda, no brutalny knockout, no jaki jeden z niewielu, a przez to jak dziwnie wyglądają rankingi kategorii ciężkiej.
Bo chciałem sobie to oczywiście zobaczyć, ale chyba on do rankingów raczej nie wszedł. No chyba tylko pokazane były zmiany w kategorii muszej. Chyba nic, tak, nic więcej nie pokazane było, okej. Czyli on, ten, ale myślę, że jeszcze jedno takie zwycięstwo Pinto i on może pomyśleć o walce rankingowej. A bo tamte rankingi. Ale dziwne, bo Teixeira od razu dostał, co nie? Ten knockout był słabszy od tego. To jest był dużo lepszy knockout ten jest. Tam była jednak z dobitką, a tutaj brutalny, bezwzględny knockout. Sam Peterson, i tego się nie spodziewałem, w ogóle tutaj niestety dwóch moich minimalnych faworytów przegrało, bo minimalnie w splicie, ale Barlowa spodziewałem się, że nawet przed czasem to skończy. A tu proszę, Sam Peterson świetnie wykontrował tego Barlowa prawym sierpem, kiedy ten szarżował i go dobił. Bardzo dobry występ Anglika. Ogólnie nie grzeszył też aktywnością, ale tak samo jak Pinto po prostu upolował w końcu przeciwnika. Hayden Amil pokonał niejednogłośną decyzją Williama Gomisa. I splity były splitami, ale wszystkimi trzema, chyba pierwszy raz coś takiego, jest tyle splitów na jednej karcie i żadnym się nie zgadzam. Jakby w żadnym momencie nie dałbym zwycięstwa drugiej osobie. I za każdym razem uważam, że ostatecznie zielone oczko jest przy poprawnym nazwisku. A to powiem. Pierwsza runda bezdyskusyjnie Gomis, trzecia bezdyskusyjnie Amil. Tu chyba nie ma akurat żadnych wątpliwości co do tej walki, co do tych dwóch rund. Amil dyktował warunki w trzeciej rundzie, clinch, presja, ataki, nawet więcej ciosów bym powiedział, choć nie wiem jak statystykowo. No Gomis pierwszej się nie dawał aż tak bardzo klinczować, był po prostu aktywny. Druga runda była deciderem i nie wiem, za co dali Gomisowi tę drugą rundę, za, nie wiem, siłę ciosów, której nie było, może ciosów miał za więcej, nie wiem, jak nie patrzyłem na statystyki, ale Amil po prostu robi to samo co w trzeciej rundzie, tylko nie aż takiej drastycznej ilości. Amil wygrał drugą, trzecią rundę i zasłużenie zwyciężył z Williamem Gomisem. A przez to, jak bardzo pchałem Francuza do rankingów, to teraz automatycznie pcham Filipińczyka. No wychodził z flagą Filipin, nie wiem, czy to jest Ameryka, w ogóle czasem te flagi na topozie są dziwne, bo Hak po raz teraz na przykład wyszedł z flagą marokańską, który pokonał Estebana Ribovica. I to jest bardzo dobra walka, czyli Ribovic, kolejna po prostu walka Fight of the Night. I to taka bardzo mocna Fight of the Night. Bezdyskusyjne osiągnięcie. Pierwszą rundę jednak Rybowic bardzo źle wygląda w defensywie przed ciosami. Po prostu nie ma karty i to było widać. Jak Paras jest bokserem i to od razu wiedziałem, że jest po prostu taki bokser, dobry bokser. Jak na stan, jak na poza rankingi, nawet w lekkiej, ale poza rankingi, to naprawdę jest okej. Tam nie ma ten.
Nie mogę powiedzieć, że ma zły boks, ma bardzo dobry boks. Zapaśniczo tutaj nie pokazał nic, a dziwne, bo Ribovics jest jakiś potęgą w tej płaszczyźnie. Ale no tutaj niektórzy mówią o scuffie, ale drugą rundę uważam, że Haqparast wygrał aktywnością. Jakby Ribovics trafiał, to powiedziałbym nawet częściej niż Nasrat Haqparast. Wydaje mi się, że tam aktywnością. Ale ten split jest żartem, bo u jednego sędziego wygrał pierwszą rundę. Nie wiem za co, już szybciej dałbym drugą. Także żart. Drugą rundę wygrał wszystkich Haqparast, trzecią wygrał Ribovics, ponoć deciderem była pierwsza, z czym się absolutnie nie zgodzę, szybciej byłaby druga. Ogólnie split żart. Powinny być jednogłośną decyzją, powinien wygrać afgański Marokańczyk. Cody Brundage nokautował Juliana Marqueza. A to była trochę śmieszna walka, bo ja mówiłem, czemu to jest co-main event, jak masz Nasrata Haqparasta i Ribovicem, albo nawet tego Mina z Gomisem. Czemu to jest co-main event? Goście mieli chyba ujemne bilanse w UFC, to Marquez chyba wyleci z organizacji. No co, była zadyma. Najpierw Brundage dyktował warunki, potem Marquez nagle czymś trafił, nie pamiętam już, jakim ciosem trafił, naruszył, Brundage latał jak wściekły, w ogóle to, że pokazał charakter, zazwyczaj jest królikiem i <laughs> każdą okazję do no contestu weźmie <laughs> i tym podobnych. <laughs> Co mnie troszkę mnie śmieszyło, że takie coś się wydarzyło, no ale okej. No i ostatecznie Brundage chyba tuż po tym ataku wściekłym Marqueza się bronił, w końcu wypadły obydwu szczęki, przerwanie, troszkę kontrowersyjne, ale już mniejsza o to, to wiadomo, że zawsze trochę ciężko to oceniać. Tak, bo Brundage odpoczął i trafił, o Jezu, właśnie, prawym krzyżowym. Marqueza, to jest wyraźnie zamroczony, dobity, tyle. Fajna zadyma, po prostu, jak ktoś lubi zadymę w walkach, to na pewno był ucieszony. No i main event. Portugalia, Kazachstan, takie no nietypowe połączenie jak na UFC, to trzeba powiedzieć. No jeszcze Kazachstan to pół biedy, ale Portugalia? <laughs> Śmiem wątpić, że 50% Portugalczyków wystąpiło na tej karcie. Kape, genialna defensywa zapaśnicza. Ja właśnie tak myślałem, bo masz takie... To jest dobry ten Kape w defensywie zapaśniczej, ale kurde, Alambaev też nie jest zły. Kurczę, ale Alambaev też nie jest zły pod tym względem. Kazach. No nie, jednak się okazało, że wystarczyło. KP defensywy zapaśniczej na Kazacha. I w stójce Alambaev był bezbronny. A się też nie spodziewałem aż takiej bezbronności Kazacha w stójce. Myślałem, że tutaj, wiecie, no Będzie lepszy Kape na pewno, nie miałem tego wątpliwości, ale to nie będzie taki jednostronne, no było jednak jednostronne. Zupełnie Alambaev sobie nie radził. Troszkę kontrowersji z palcami w oczy, uważam, że pierwszy błąd, nie wiem, kto podpowiedział sędziemu, że tam nie było palców w oczy, były wyraźnie palce w oczy. W trzeciej rundzie chyba ze względu na to, że niby go oszukał, no to nie przerwał też wyraźnych palców w oczy, ale mówię, błędy błędami, bo to są błędy, co nie? Ale nie wpływają tutaj w przebieg walki i już tutaj przerwanie, gdyby te szczęki i już mogło mieć znaczenie, bo tam Marquez miał mimo wszystko cały czas na widelcu tego brandaża i tam mógł wyjść jeden cios, który po prostu by wszystko zakończył bezdyskusyjnie. Więc tu akurat mogło mieć wpływ i tutaj trzeba sędziego skrytykować. No okej. Przejdziemy jeszcze do jednej sprawy, bo tutaj wiem taki dodatek, ja tego raczej nie robię, ale dla smakosza, jak ktoś faktycznie ogląda te całe odcinki, to jak najbardziej będzie to dla niego, czyli UFC 313. Bo tutaj doszły dwa pojedynki, mam ogólnie chyba 12 albo 11 pojedynków. 12. No, dla mnie 12 jest absolutne minimum, więc bardzo dobrze przynajmniej, że dla Gutierreza znaleźli rywala. Nie wiem, czy on jest położony. Właśnie ten Castaneda, który miał walczyć ten weekend, będzie walczył właśnie z Gutierrezem. I tutaj doszło jeszcze dwa starcia, czyli starcie Wana z Tsurują. Chyba, znaczy nie, chyba Tsurują, bo mówiłem, przepraszam. Gaethje Fiziev, dosłownie chyba dzień po nagraniu odcinka, wypadł w Hooker. Dałem o tego shorta, no miał być Gamrot, miał być fajnie, ale ostatecznie w zastępstwie jest Rafael Fiziev. Ja rozumiem tą decyzję UFC, jak najbardziej, ja nie mam wątpliwości, chociaż wątpliwości mam co do tego faworyta, mimo że ja bym bardzo chciał, żeby Fiziev wygrał, wciąż jest zajebistym stójkowiczem. I rozumiem podejście ludzi, którzy dają faworyta Fiziewa, czyli ten brutalny knockout na Gaethje może zrobić z nim to samo, co zrobił Fergusonowi i w ogóle mnie nie zdziwi, jak tak będzie. No i plus trochę zadymę wprowadza i tworzy kontendera, chociaż Fiziev chyba będzie musiał, jak wygra Gaethje, jeszcze chyba jedną walkę będzie musiał wygrać, żeby tak realnie coś zrobić. No i tyle. Faworyzuję Gaethje'ego mimo wszystko, po prostu jest lepszym zawodnikiem. Pokazał już to w Londynie 2 lata temu? 2 lata temu. To chyba było w marcu 2023, mi się wydaje. Więc generalnie uważam, że Gaethje wygra, ale szczęka mi nie opadnie, jeżeli tutaj zwycięży Fiziev. Bardzo bliska walka Pereiry z Ankalajewem. No ja myślę, że Pereira wygra, bo Medek cały czas trenuje te zapasy, ma Teixeira. Nie powinien być jakąś taką chodzącą tragedią pod tym względem, a w stójce uważacie, że Ankalaev jest lepszy? No i ten Ramadan, który obecnie trwa. Jeżeli gość będzie cokolwiek robił pod tym względem z Ramadanem, czyli po prostu nie będzie Boga oszukiwał, jestem w budynku, morda nie widać, <laughs> to może mieć duże znaczenie mimo wszystko. Nie jest to jeszcze tak długo, bo chyba trwa tydzień ten Ramadan? Chyba 20... Końcówka lutego chyba. Tutaj jakiś tydzień cały trwa. Będzie trochę nieco ponad tydzień Ramadanu. No zobaczymy. Dzięki tymczasem za oglądanie. Na razie, cześć i piona.